A T S to firma działająca na polskim rynku handlu wyrobami hutniczymi. Istniejemy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jesteśmy głównym importerem na polski rynek wyrobów walcowanych z huty w Mołdawii, Turcji, Rosji, na Ukrainie i w Chinach. Aktualnie realizujemy nasz kolejny projekt – stalowe płyty drogowe. Jest to nowe rozwiązanie, które w Stanach Zjednoczonych i Europie Zachodniej funkcjonuje już od wielu lat. Wykorzystywane powszechnie w Polsce przy budowie dróg dojazdowych płyty betonowe są drogie i niepraktyczne. Nasze rozwiązanie polega na rozłożeniu na dowolnej, wcześniej wyrównanej powierzchni arkuszy stalowych, które są łatwiejsze w montażu i eksploatacji, a koszt utwardzenia metra kwadratowego to dwadzieścia groszy za dzień wynajmu. Kolejną zaletą naszego projektu jest czas wykonania usługi. Jesteśmy w stanie przygotować teren o powierzchni tysiąca metrów kwadratowych w czasie jednego dnia. Oferujemy wypożyczenie, transport, załadunek i rozładunek oraz rozłożenie i zebranie płyt. Zabezpieczamy usługę od strony logistycznej w dowolnym miejscu w kraju. Stalowe płyty drogowe z firmy A T S są uniwersalne, wytrzymałe, o wysokich parametrach technicznych. Znalazły zastosowanie na wielu drogach, placach, dużych obszarach inwestycyjnych i przemysłowych w Polsce i za granicą. Ogromnym atutem naszych płyt jest grubość, która wynosi kilkanaście milimetrów, co sprawia, że po położeniu na istniejącej drodze, zakrywając na przykład wykop, może odbywać się swobodnie ruch samochodowy, nawet auto ma się z naciskiem na oś do dziesięciu ton. Cechy naszych stalowych płyt drogowych umożliwiają im pracę w każdej temperaturze otoczenia. Stalowe płyty drogowe służą również do zapewnienia bezproblemowego dostępu w obrębie placów budowy i terenów wymagających dojazdu ciężkiego sprzętu. Chronią istniejące drogi, ścieżki rowerowe i powierzchnie trawiaste. Zapobiegają zakopywaniu się maszyn i urządzeń na podłożach nieutwardzonych. Wykorzystaniem technologii płyt stalowych powinni być zainteresowani szczególnie inwestorzy stawiający wiatraki, budujący drogi na terenach pozamiejskich, ale również firmy organizujące duże imprezy masowe. Stalowe płyty A T S to sposób na niestabilne podłoże. Sprawdzają się w wielu projektach i sytuacjach, gdzie inne pomysły naszych klientów zawiodły. Liczymy na zainteresowanie naszą ofertą i mamy nadzieję, że będziemy mieli możliwość przekonać Państwa do najwyższej jakości naszych usług.